Musimy pamiętać, że bajek potrzebujemy w każdym wieku, bo to dzięki nim nasze życie staje się bardziej interesujące. Dlatego teraz przenieśliśmy się na moment do Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu, gdzie czeka nas rozmowa z autorem bajek dla dorosłych. Ze mną pan Paweł Kopijer, autor powieści Mrok we krwi. Witam bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Panie Pawle, 25 lat w biznesie i publikacje poświęcone właśnie chociażby zarządzaniu szkoleniami. Skąd taki zwrot w karierze, że teraz poświęcił się pan literaturze fantasy?
To jest tak, że pisanie fantastyki i w ogóle fantastyka, to więc też oczywiście czytanie, oglądanie, granie w gry fantastyczne, w ogóle te światy fantastyczne od małego, tak mniej więcej od takiego zawsze były moim marzeniem. No i wśród marzeń, które miałem jako młody, młody człowiek, a które sobie skwapliwie spisywałem, żeby zaplanować życie, było właśnie takie marzenie napisać powieść fantasy. To marzenie było napisać jedną powieść, ale już jak dorosłem <laughs> po tych 25 latach i dojrzałem jako człowiek, nabrałem doświadczeń między innymi biznesowych, to zamieniłem tą decyzję, że chcę napisać książkę fantasy, na chcę pisać książki fantasy i to właściwie tylko tyle się zmieniło. Więc po prostu jest to podążanie za marzeniami, które zawsze ze mną były, zawsze mi towarzyszyły i realizacja ich.
Mrok we krwi to pierwszy tom całej serii Kronika Dwuświata, gdzie mamy dwójkę bohaterów, szamankę i mrocznego zabójcę. Czym się pan inspirował? Czy kimś, czy raczej chciał pan, żeby to było coś świeżego, ożywczego?
No, w tym wypadku zależało mi, żeby książka faktycznie była taka bardzo, bardzo moja, oryginalna, więc nie mam takiej bezpośredniej inspiracji z konkretnej książki innego autora, czy filmu, czy czegokolwiek. Natomiast no, na pewno jest też tak, że jako osoba, która dużo, dużo czytała i cały czas właściwie funkcjonowała w tym świecie fantastyki, z pewnością wiele elementów tej książki, pomysłu na tą książkę, świata, na bohaterów, no było inspirowanych czymś, co kiedyś gdzieś widziałem, czytałem. To prawdopodobnie był taki proces podświadomej inspiracji.
W jednym z wywiadów stwierdził pan, że
<clears throat> Trochę jest tak, że <clears throat> ta książka w takich swoich zalążkach pomysłu, koncepcji właściwie towarzyszyła mi bardzo wiele, wiele lat. Trochę na poziomie takiego ćwiczenia, bawienia się pisaniem, też uczenia się warsztatu literackiego.
W oprawie takiej decyzji przyjdzie czas, kiedy zabiorę się za to poważnie i na razie się tym bawię. I praktycznie rzecz biorąc pierwsze sceny, pierwsze strony, pierwszy koncept, no to będzie z 17-18 lat temu, jak te pierwsze myśli powstawały, bardzo, bardzo dawno.
Aż tak dawno.
Natomiast właściwie 2 lata temu przyszedł taki moment, że z takiej zabawy urosła decyzja, to już jest ten czas, kiedy jestem gotowy na to, żeby zrealizować to marzenie, czyli faktycznie książkę napisać, skończyć, zrobić to na poważnie, pod wydanie, żeby to było na tyle, na ile się da dobre dzieło. I od tamtego czasu jakby ta książka no, jakby była już pisana w takim nurcie no właśnie roboczym, gdzie można sobie otworzyć pliki, można sobie podejrzeć, ile plik tak, jest otwarty.
Był pan sumienny bardzo. <laughs>
I trochę jest tak, że w tym trybie takim, szczególnie ostatnie parę miesięcy, kiedy no, musiałem ją dokończyć, no to była to taka systematyczna praca, właściwie tak jak myślę, że pisarz musi pracować, tak? Czyli gdzieś tam te 3-4 godziny codziennie, ale codziennie, tak? Albo tylko 3-4 godziny, ale codziennie takiego pisania, bo wówczas jest dużo łatwiej utrzymać rytm, utrzymać spójność tego, co się pisze, zadbać o pewne takie szczegóły, autokorekty, no bo szczególnie, że w beletrystyce no jednak jestem debiutantem, debiutuję, więc ten warsztat literacki czy sama warstwa językowa, no to była taka dla mnie przestrzeń, że musiałem się w to wdrożyć, przestawić i nauczyć. Wcześniej pisząc mnóstwo artykułów zawodowych z tego świata biznesowego, pisząc książki, człowiek nabiera pewnych nawyków językowych. I to jest język taki korporacyjny, biznesowy jest zupełnie innym językiem niż ten właśnie z bajek dla dorosłych. Więc mój mózg musiał się, <laughs> że tak powiem, mieć czas przestawić. Dlatego takie pisanie w dyscyplinie, po kawałku, ale codziennie, codziennie z taką zapętloną korektą i zwracaniem uwagi na słowa i często zmienianiem jednego zdania 10, 12, 15 razy, aż już człowiek był zadowolony, no jest podstawą. Więc ta końcówka pisania to faktycznie było 500, jak ja to mówię, klawiaturo godzin, <laughs> takiej dosyć systematycznej pracy i tak sobie wyobrażam pracę dalej nad kolejnymi pozycjami, właśnie jako taką codzienną 3-4 godzinną pracę, być może z czasem trochę dłuższą, systematyczną.
Bo będą kolejne części, tego możemy być pewni, a nawet będą gry komputerowe.
Tak. Będą różnego rodzaju gry. Pewnie do komputerowych też dojdziemy. Na razie na kanwie tej pierwszej powieści, pierwszego tomu serii Kroniki Dwuświata, ale też już w zalążku w drugiej części, bo druga część jest w trakcie, na wiosnę prawdopodobnie będzie, tak, już jest na horyzoncie, prawdopodobnie będzie wydana późną wiosną przyszłego roku.
Już na horyzoncie.
Z znajomymi z branży biznesowej, którzy akurat zajmują się wydawaniem gier, tworzeniem gier, wydawaniem gier, też dogadaliśmy się, żeby zrobić planszówkę. Na razie to jest planszówka, więc na razie nie chcemy wchodzić w ten świat smartfonów i komputerów, ale po planszówkach na 100% przyjdzie też czas na to, żeby powstawały wersje komputerowe, być może nawet smartfonowe. To jest jakaś tam przyszłość, która jest pewnie nieunikniona, chociaż na razie wolałbym, żeby wyszły fajne planszówki, fajne karcianki. Ja jestem też człowiekiem trochę starej daty, więc ja wolę, że tak powiem, spotkać się w gronie znajomych nad planszówką, mieć kontakt fizyczny, spędzić miły czas, pobawić się, pograć, niż tylko wirtualnie widzieć awatary znajomych. Więc na razie planszówki.
Rozumiem. Na początku naszej rozmowy wspomniałam o tym, że to bajki dla dorosłych, ale chyba również dla młodzieży. Jestem ciekawa, bo pan sam jest ojcem nastolatków. Jak pańskie latorośle odebrały właśnie tę książkę? Czy już czytały, recenzowały?
<clears throat> No, czytały i recenzowały, chociaż muszę przyznać, że ja mam syna w 7 klasie, córkę w 8. To jest taki trochę wiek, gdzie myślę, w większości młodych ludzi inne priorytety wygrywają. Znajomości, szkoła, podwórko, pasje. Moja córka gra w piłkę nożną, która właściwie wypełnia jej czas wolny, więc powiedzmy, jednak to był taki komunikat, tato, fajna książka, dobrze się czyta, trochę tam jest trudnych słów, ale już muszę iść na trening, także <laughs> mniej więcej taki to był klimat. Z kolei siostrzenica, córka mojego brata, 2 dni przeczytała książkę i jak chciałem z nią porozmawiać, jak ją odbiera, to miałem godzinną, pasjonującą rozmowę przez telefon. Tyle miałem mi do powiedzenia na temat książki, więc tak, wiem, że młodzież spokojnie może czytać tego typu książkę.
To bardzo miłe.
Ona jest pisana bardziej po dorosłemu, jest pisana raczej dla dorosłych, ale wydaje mi się, że taka młodzież właśnie w granicach 12, 13, 14, 15 lat spokojnie już może po tą pozycję sięgnąć i widzę zainteresowanie wśród no właśnie młodych osób w tym wieku i na targach, i na spotkaniach autorskich, także jest to również troszeczkę bajka dla młodszych.
Cieszymy się w takim razie bardzo, że jest to bajka i dla dorosłych, i dla młodzieży. Dziękuję serdecznie za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwa oczywiście zachęcam do tego, aby sięgnąć po właśnie taką literaturę. Natomiast już teraz przeniesiemy się i oddamy głos kolejnej postaci z bajki. Tym razem